Cześć! Dzisiaj będzie o relaksie, o czymś, co tak naprawdę każdy z nas lubi, ale nie każdy się do tego przyznaje, a co gorsze, nie każdy sobie na to pozwala. Tak, dobrze usłyszałaś, pozwala. Są tacy ludzie, którzy uważają, że nie zasługują na odpoczynek, że nie zasługują na relaks. No i to błąd, bo relaks, tak samo jak i aktywność, jest naszą naturalną potrzebą. To znaczy, to taka część naszego życia, część dnia, w której właśnie ładujemy sobie te akumulatory, dolewamy sobie do baku po to, żeby mógł potem sprawnie funkcjonować. To znaczy, jeżeli nie odpoczniemy, jeżeli się nie zrelaksujemy, jeżeli nie zrelaksuje się nasze ciało fizyczne, nasze ciało psychiczne, to tak naprawdę nie mamy czasu na to, nie mamy energii na to, nie mamy możliwości na to, żeby sprawnie funkcjonować. No i teraz, czym w takim razie jest ten relaks? To wszystkie te aktywności albo nieaktywności, czyli działanie albo niedziałanie, które przynosi Ci rozluźnienie, które przynosi Ci takie dobre samopoczucie, które rozluźnia Twoje mięśnie, które rozluźnia Twój umysł. To jest ten moment, kiedy nie myślisz już o tym, co Cię czeka, nie myślisz o obowiązkach, o problemach, tylko po prostu korzystasz z przyjemności. Relaks nieodłącznie wiąże się z przyjemnością. Nie odmawiajmy sobie tej przyjemności. Pamiętajmy, że to nie jest nasz przywilej, ale to nasza potrzeba. Potrzebujemy się relaksować po to, żeby mieć potem siłę. Pomyśl więc o tych aktywnościach albo właśnie nieaktywnościach, które Cię relaksują, które Cię rozluźniają, które powodują, że ładujesz swoje akumulatory i rób ich jak najwięcej. Powodzenia!